Cześć, witam Cię serdecznie z tego pięknego miejsca. Ja jestem Słoneczny Mike. Na co dzień podnoszę świadomość, szerzę miłość i wolność. I przyszedłem tutaj podzielić się z Wami ceremonią kakao, którą organizuję. I czym to w ogóle jest? Czym jest ceremonia kakao? Ceremonia kakao to generalnie jest rytuał, w którym pije się kakao i w którym się albo śpiewa, albo się tańczy, robi się muzykę, albo się po prostu mówi, ale generalnie jest to połączone z muzyką i z piciem kakao. Ale co najważniejsze, jest to przekazanie i intencji, to wszystko się robi w intencji miłości i otwarcia swojego serca. I co to jest otwarcie serca i tak dalej? No to chodzi o przepływ energii w naszym ciele, który zazwyczaj jest zablokowany, jeżeli żyjemy w mieście, w społeczeństwie, które ciągnie nas w dół. I poprzez właśnie śpiewanie, poprzez też ciepłe kakao, poprzez wspaniałą atmosferę ludzi, którzy przychodzą w tym samym celu i w energii akceptacji do tego, żeby po prostu wzrastać świadomościowo, żeby otwierać swoje serce, żeby otwierać się na miłość bezwarunkową do wszystkiego, do drzew, do ludzi, do wszystkiego po prostu. To robiąc to wszystko wspólnie, wytwarza się tak ogromna energia, która po prostu transformuje nas mega, mega mocno. I ja byłem na wielu ceremoniach kakao, ale jedna mi zapadła najbardziej do serca. I to była ceremonia, na której otworzyłem właśnie się na śpiew. Bo to każdą ceremonię kakao prowadzi się wspólnie. Przynajmniej ja to tak widzę i ja tak je prowadzę, że wspólnie je współtworzymy. Ja na tamtej ceremonii, jak się otworzyłem na śpiew i po prostu zacząłem tworzyć to, co czułem w sercu swoim, muzykę po prostu razem z innymi i to wspólnie się tworzy wtedy niesamowitą energię i czuć wtedy niesamowitą satysfakcję z tego, że po prostu tworzymy. I to jest tym najpiękniejsze. I ja, robiąc właśnie ceremonię kakao, robimy dużo mantr i dużo śpiewamy piosenek, takich bardzo prostych, ale też bardzo pięknych. Naprawdę takich, to są po prostu afirmacje miłości i wolności i światła. I zachęcam właśnie wszystkich zawsze, żeby śpiewać razem, żeby mantrować razem, bo to jest w tym najpiękniejsze, że właśnie, że się współtworzy i że się otwiera tutaj swoje czakry gardła na odgłos, na śpiew i tworzy się coś naprawdę pięknego. I to oczywiście na tej ceremonii kakao też jest klimat takiego wejścia do swojego wnętrza. Jest ciemno, są świece albo ognisko I jest przytulnie, jest ciepłe kakao i zachęcam zawsze, żeby zamknąć oczy i żeby skupić się na sobie. Nie skupiać się na reszcie, tylko skupić się na sobie. I wtedy razem się współtworzy niesamowite rzeczy, bo każdy wyciąga to, co w sobie ma, tą miłość i to piękno i się tym dzieli. I naprawdę można bardzo, bardzo głęboko wejść w siebie. Mi się zdarzało popłakać się na ceremoniach kakao, czy odczuwać niesamowitą euforię i spełnienie po prostu. Bo to naprawdę może być gruby, gruby proces, jeżeli podejdziemy do niego z odpowiednią intencją i z nastawieniem. Bo to jest połączenie medytacji z mantrowaniem, ze śpiewaniem, z radością i wspólnym tworzeniem. Bo też właśnie jak jest więcej osób, to intencje, które dajemy, mają większą moc i też energia, która się wytwarza, jak się jest tyle osób i wszyscy podnoszą swoje wibracje poprzez mantrowanie, poprzez śpiewanie, to po prostu taka energia się tworzy, że wow, to trzeba po prostu doświadczyć, żeby to poczuć i żeby to zrozumieć. I to są naprawdę piękne doświadczenia, których nie da się zapomnieć. Więc zapraszam Was na ceremonię kakao, które ja organizuję razem z moją dziewczyną Emilką, która ma anielski głos i wspaniale gra na gitarze, ale stworzymy je zawsze razem. To jest najważniejsze w tym, więc zabierajcie swoje instrumenty, zabierajcie swoje piękne głosy. Czasami ludzie mówią, że nie potrafią śpiewać, ale każdy potrafi śpiewać i każdy ma piękny głos i piękne wnętrze, którym może się podzielić. I tak, zapraszam Was, organizuję tę ceremonię głównie w Olsztynie, ale też w Gdańsku, w Warszawie i generalnie jestem otwarty na propozycje, żeby jeździć po Polsce i robić ich więcej i więcej, więc sprawdzajcie moją stronę na Facebooku albo Instagrama, tam na pewno będą informacje o zbliżających się ceremoniach, na które Was serdecznie zapraszam, żebyśmy razem je współtworzyli i żebyśmy razem wysyłali piękne intencje w świat, bo na każdą ceremonię każdy przychodzi ze swoją intencją, na przykład żeby poprawić coś w pracy, albo w związku, albo żeby coś zdobyć i tak dalej, albo uleczyć coś i naprawdę te intencje się sprawdzają. Plus wysyłamy też wspólnie intencję taką globalną do tego, żeby podnosić po prostu świadomość i żeby stwarzać nową, piękną ziemię tutaj. Więc to jest po prostu jednoczenie się razem w kupie, w kupie jest siła, w kupie jest moc i wspólne kreowanie niesamowitych rzeczy. Okej, to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. I tak jak mówiłem, zapraszam na Instagram, na Facebook. I dawajcie znać też w komentarzach, jeżeli byliście na jakichś ceremoniach kakao, jak to na Was fajnie wpływa. I przesyłam dużo pozytywnej energii. Miejcie wspaniały dzień. Mam nadzieję, że zobaczymy się na jakiejś ceremonii albo nie ceremonii, to wtedy po prostu gdzieś indziej na przykład. <laughs> Wspaniałego dnia i namaste.